Wyobraź sobie, że budzisz się każdego poranka z pełnym przekonaniem, że twój umysł działa jak naturalny magnes przyciągający obfitość. To nie jest odległa ani nieosiągalna idea, lecz rzeczywistość poparta rygorystycznymi badaniami oraz naukami wielkich mistrzów, takich jak Bob Proctor. Sekret tej transformacji tkwi w strategicznym procesie przeprogramowania umysłu, który usuwa dawne blokady i otwiera drzwi do życia pełnego finansowej obfitości. Najnowsze badania z zakresu neuronauki ujawniają fascynującą zdolność ludzkiego mózgu. Neuroplastyczność, czyli możliwość tworzenia nowych połączeń neuronowych przez całe życie. W czasopiśmie Nature Reviews Neuroscience opublikowano badanie, które dowodzi, że ciągłe powtarzanie określonych myśli i zachowań wzmacnia obwody mózgowe związane z pozytywnymi przekonaniami. Ten proces jest kluczem do zmiany głęboko zakorzenionych wzorców, które często ograniczają nasze osiągnięcia. Jeśli wierzysz, że osiągnięcie bogactwa jest trudne lub że pieniądze są dostępne tylko dla nielicznych, wiedz, że te przekonania to jedynie echo dawnych programów, które przyswoiłeś w swoim życiu. Dobra wiadomość jest taka, że każde przekonanie można zakwestionować i przekształcić w coś potężniejszego, co popchnie twoje życie na nowe wyżyny. Pierwszym krokiem ku zmianie jest identyfikacja ograniczających myśli dotyczących pieniędzy. Zastanów się nad zdaniami, które powtarzasz sobie w głowie. Często są to przekonania odziedziczone po innych lub wynikające z negatywnych doświadczeń, które tworzą bariery w twojej podświadomości. Badania psycholog Carol Dweck, pionierki w dziedzinie mentalności wzrostu, pokazują, że kwestionowanie tych przekonań jest kluczowe dla rozwoju. Zapisz każdą negatywną myśl o pieniądzach i przekształć ją w pozytywne, budujące stwierdzenie, takie jak potrafię naturalnie przyciągać bogactwo lub obfitość jest moim naturalnym prawem, które w pełni akceptuję. Codzienna praktyka wizualizacji może głęboko zmienić twoje podejście do obfitości. Bob Proctor twierdzi, że podświadomość nie rozróżnia intensywnie wyobrażanych sytuacji od rzeczywistości, w której żyjemy. Szczegółowe wyobrażanie sobie życia pełnego sukcesów reprogramuje twoje wewnętrzne postrzeganie, dostosowując je do rezultatów, które pragniesz osiągnąć. Badanie przeprowadzone przez Uniwersytet Harvarda wykazało, że wyobrażanie sobie pozytywnych doświadczeń aktywuje te same obszary mózgu, co przeżywanie ich w rzeczywistości. Poświęć kilka minut dziennie, by wizualizować swoje wymarzone życie finansowe, wyobrażając sobie każdy szczegół z intensywnością, jakbyś już to przeżywał. Wyrażanie wdzięczności to kolejny kluczowy filar w budowaniu mentalności obfitości. Naukowcy potwierdzają, że osoby regularnie praktykujące wdzięczność są szczęśliwsze, bardziej optymistyczne i efektywniejsze w działaniu.
Każdego wieczoru poświęć chwilę, by zapisać co najmniej 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Czy to za miły gest, czy za możliwość nauki czegoś nowego. Ten prosty, ale potężny nawyk podnosi twoje wibracje i naturalnie dostraja cię do bogactwa, które chcesz przyciągnąć. Wdrażając te praktyki, zmieniasz nie tylko swoje myśli, ale również całą strukturę mentalną, która kształtuje twoje doświadczenia z pieniędzmi. Prawdziwa obfitość zaczyna się od decyzji o wewnętrznej zmianie, przynosząc rezultaty, które rezonują we wszystkich aspektach twojego życia. Konsekwencja to prawdziwy motor trwałych transformacji. Przeprogramowanie umysłu na przyciąganie obfitości wymaga dyscypliny i codziennej powtarzalności, podobnie jak trening sportowca dążącego do przekraczania własnych granic. Karmienie swoich myśli pozytywnymi przekazami o obfitości to akt zaangażowania, który trwale kształtuje twoją przyszłość. Wprowadź nawyki, które wzmocnią twoją mentalność finansową. Codziennie czytaj książki, które eksplorują związek między umysłem a bogactwem. Słuchaj motywujących nagrań podczas codziennych zajęć, takich jak podróżowanie. Poświęć kilka minut rano i wieczorem na powtarzanie afirmacji, które potwierdzą twoje prawo do obfitości. Badania naukowców z Uniwersytetu Londyńskiego pokazują, że 66 dni powtarzalności wystarczy, by utrwalić nowe wzorce myślowe. Pieniądze, zanim staną się fizycznym przedmiotem, są czystą energią, która odpowiada na twoje wewnętrzne wibracje. Kiedy przekształcasz swój umysł w punkt przyciągania tej energii, otwierają się nieoczekiwane drzwi, a okazje pojawiają się w zaskakujących formach. Rozpoznaj, że bogactwo nie jest przywilejem zarezerwowanym dla nielicznych, lecz naturalnym odzwierciedleniem myśli, uczuć i działań rezonujących z obfitością. Kultywowanie obfitości to także głęboki akt samoakceptacji i doceniania własnej wartości. Stosując z determinacją każdy etap tego procesu, zauważysz nie tylko zmiany w swojej rzeczywistości finansowej, ale także znaczący wzrost pewności siebie i poczucia własnej wartości. Te przemiany wpłyną na wszystkie obszary twojego życia, rozszerzając twój cel i dostosowując go do większych osiągnięć. Pamiętaj, że klucz tkwi w tobie, czekając jedynie na twoją decyzję o działaniu. To, przez co przeszedłeś do tej pory, dowodzi twojej siły i wytrwałości. To jest moment, aby dostrzec, że twoje trudności, nieprzespane noce i wyzwania nie poszły na marne. Przygotowały cię one na nowy etap, w którym obfitość zacznie manifestować się w sposób namacalny. Teraz nadszedł czas na pierwszy krok. Zatrzymaj się i zastanów nad trzema największymi pragnieniami, które chciałbyś zrealizować jeszcze w tym miesiącu lub do końca roku. Zapisz je w sposób jasny i pewny, jakby już były rzeczywistością. Poczuj podczas pisania emocje, jakie towarzyszyłyby ich spełnieniu, doświadczając ich z pełnią i radością. Zrobiłeś to? Doskonale. Ten prosty gest już zaczął dostrajać twoją energię do rezultatów, których pragniesz. Przygotuj się, ponieważ nadchodzące zmiany będą szybsze i bardziej zaskakujące niż się spodziewasz.
Sytuacje i osoby, których się nie spodziewałeś, staną się częścią tego procesu, prowadząc cię prosto do twoich celów. To wszystko nie jest skomplikowane. Wszystko zaczyna się od decyzji i praktycznego zastosowania prostych, ale potężnych kroków, które tu przedstawiłem. Poświęć się temu, przestrzegaj każdej wskazówki i wróć, by podzielić się, jak twoje życie zostało przekształcone. To, co nadchodzi, jest wielkie, realne i przede wszystkim twoje. Przygotuj się, ponieważ to, co zaraz odkryjesz, może stać się przełomem w twoim życiu. Od tego momentu zaczynasz kształtować przyszłość, która odzwierciedla to, na co naprawdę zasługujesz. Wyobraź sobie, że masz w rękach rewolucyjną technikę stosowaną przez osoby niezwykle spełnione, która pozwala całkowicie odmienić twoją relację z pieniędzmi. To nie tylko teoria, ale potężna praktyka, potwierdzona zarówno przez najnowsze osiągnięcia naukowe, jak i historię sukcesu osób, które osiągnęły dobrobyt. Ta metoda, znana jako kwantowy odcisk obfitości, to unikalne połączenie wiedzy z zakresu fizyki kwantowej, neurobiologii i psychologii. Działa bezpośrednio na twoje wewnętrzne częstotliwości, uwalniając ograniczające wzorce i aktywując naturalną zdolność przyciągania bogactwa. Podstawą tej praktyki jest jeden z filarów fizyki kwantowej. Wpływ obserwacji na kreację rzeczywistości. Richard Feynman, laureat Nagrody Nobla, podkreślał, że cząstki kwantowe reagują na intencje obserwatora. Oznacza to, że kierując swoje myśli ku obfitości, możesz w realny sposób wpływać na otaczającą cię rzeczywistość. Kwantowy odcisk obfitości wykracza jednak poza zwykłą wizualizację. Uczy, jak nasycać swoje emocje w polu energetycznym wokół ciebie, wywołując głębokie zmiany w umyśle i wibracjach. Pierwszym krokiem jest stworzenie początkowej częstotliwości, która dostroi twoją energię do obfitości. W tym celu przypomnij sobie moment intensywnej radości lub wdzięczności. Przeżyj go ponownie z całą intensywnością, wyobrażając sobie każdy szczegół, od fizycznych doznań po uczucia, które wtedy cię wypełniły. Badania przeprowadzone przez Harvard Medical School dowiodły, że emocje takie jak wdzięczność wywołują wydzielanie dopaminy i serotoniny, które zwiększają motywację i podnoszą poziom pozytywnej energii. Kiedy osiągniesz wysoki poziom częstotliwości, napisz swoją wizję finansowej przyszłości tak, jakby była już rzeczywistością. Zapisz na papierze zdania, które jasno opisują twoje idealne życie, tworząc bezpośredni most między intencją a materializacją. Badacze z Uniwersytetu Cambridge wskazują, że pisanie odręczne aktywuje obszary mózgu związane z pamięcią i emocjami, co zwiększa skuteczność tej praktyki. Przykład. Jestem wdzięczny za życie w komforcie i obfitości, z pieniędzmi płynącymi łatwo z nieoczekiwanych źródeł. Następnie każdego dnia poświęć 10 minut na proste, ale transformujące ćwiczenie.
Usiądź w cichym miejscu i wizualizuj swoją idealną rzeczywistość finansową w najdrobniejszych szczegółach. Poczuj, jak to jest żyć w tej rzeczywistości. Według badań Instytutu HeartMath, pole elektromagnetyczne generowane przez serce jest tysiące razy silniejsze niż to wytwarzane przez mózg, co potęguje efektywność tej praktyki. Połączenie myśli i emocji wzmacnia związek z rezultatami, które chcesz przyciągnąć. Wyobraź sobie, co może się wydarzyć, gdy włączysz te kroki do swojej codzienności. Z każdym dniem twój umysł będzie bardziej dostrojony do obfitości, przekształcając pragnienia w namacalne rzeczywistości. Przyszłość, o której marzysz, nie jest daleko. Zaczyna się teraz dzięki sile świadomej intencji i regularnej praktyki. Współczesna nauka odkrywa potężne połączenie między ludzkim umysłem a polem kwantowym, przestrzenią, w której wszystkie możliwości istnieją jednocześnie. Dr Joe Dispenza, uznany badacz i autor, podkreśla, że skoncentrowana uwaga może przemieniać intencje w konkretne rzeczywistości. To zrozumienie wykracza poza teorię, udowadniając, że mentalne skupienie potrafi zmieniać strukturę doświadczeń, które przeżywamy. Szczegółowe badania przynoszą zdumiewające wyniki. Osoby stosujące podobne techniki zgłaszały niespodziewane zyski finansowe i rozwijające się interesy. Artykuł opublikowany w Journal of Personality and Social Psychology wskazał, że osoby praktykujące ukierunkowaną medytację mają około 27% większe szanse na osiągnięcie swoich celów. To dowód na to, że jasność umysłu i emocjonalne dostrojenie przynoszą znaczące i trwałe efekty. W przeciwieństwie do tradycyjnych metod skupiających się jedynie na zewnętrznych działaniach, ta technika transformuje wewnętrzne przekonania i wzorce. Relacje osób, które podążały tą ścieżką, obejmują zmniejszenie lęku, wzrost kreatywności i zdrowszy stosunek do pieniędzy. Te zmiany odzwierciedlają głębsze zrozumienie, że bogactwo jest konsekwencją dostrojenia wibracyjnego. Pierwszym krokiem jest stworzenie otoczenia sprzyjającego koncentracji. Wybierz spokojne miejsce, w którym możesz medytować i zapisywać swoje intencje. Codziennie poświęć od 15 do 20 minut na połączenie z celami. Regularność w tym procesie jest kluczowa do ustanowienia nowych wzorców. Choć początkowe efekty mogą wydawać się subtelne, konsekwencja doprowadzi do konkretnych i widocznych zmian w Twojej rzeczywistości. Transformacja zaczyna się od jasności. Dokładne określenie swoich pragnień pobudza umysł do szybkiego rozpoznawania i wykorzystywania okazji. Bob Proctor często podkreślał znaczenie traktowania pieniędzy jako energii, która płynie w kierunku harmonii wibracyjnej. To proste, ale potężne podejście podkreśla konieczność dostrojenia myśli, emocji i działań.
Aby osiągnąć szybsze rezultaty, zastosuj metodę trzech codziennych priorytetów. Każdego ranka zanotuj trzy cele związane z Twoim finansowym rozwojem. Badania przeprowadzone przez Harvard Business Review pokazują, że zarządzanie konkretnymi priorytetami znacząco zwiększa efektywność działań. Każdy zrealizowany cel wzmacnia Twoją pewność siebie i intensyfikuje moc manifestacji. Kwantowy odcisk obfitości to zaproszenie do przejęcia pełnej kontroli nad swoją finansową rzeczywistością. To metoda dostępna dla każdego, kto jest gotów konsekwentnie dostrajać umysł i emocje. Przyjmując te praktyki, odkryjesz, że dobrobyt nie jest tylko celem, lecz naturalnym odzwierciedleniem wewnętrznej harmonii, którą budujesz. Bogactwo zaczyna się w momencie, gdy decydujesz się być autorem swojej podróży. Bogactwo wykracza poza to, co osiągasz samodzielnie. Budowanie prawdziwych relacji jest kluczowe dla tworzenia okazji i poszerzania rezultatów. Badania przeprowadzone na Uniwersytecie Stanforda wykazują, że około 85% sukcesu finansowego zależy bezpośrednio od zdolności do współpracy i budowania znaczących relacji. Pieniądze z natury krążą poprzez ludzkie interakcje. Zidentyfikuj osoby w swoim otoczeniu, które osiągnęły poziom finansowy, do którego dążysz. Obserwuj ich strategie, ucz się na ich doświadczeniach i pielęgnuj szczere i strategiczne relacje. Rozwój wynikający z tych interakcji bywa często cenniejszy niż jakikolwiek materialny zasób. Wprowadzenie małych nawyków do codziennej rutyny może przynieść niezwykłe efekty. James Clear, autor książki Atomowe nawyki, podkreśla, że poprawa o zaledwie 1% dziennie prowadzi do 37-krotnego wzrostu w ciągu roku. Te z pozoru proste mikronawyki stają się potężne, gdy stosuje się je konsekwentnie. Rozpocznij dzień od afirmacji wzmacniających Twoją samoocenę i wiarę w zdolność do osiągania dobrobytu. Spójrz w lustro i powiedz: jestem zdolny i zasługuję na obfitość. Wieczorem poświęć kilka minut na refleksję nad swoimi osiągnięciami, nawet najmniejszymi, i zanotuj je. Ten nawyk wzmacnia pewność siebie i motywację do dalszego działania. Ocena codziennych działań jest kluczowa dla optymalizacji czasu i wysiłku. Zasada 20% mówi, że większość wyników pochodzi z niewielkiej części podejmowanych działań. Zidentyfikuj zadania, które generują największy wpływ finansowy i skoncentruj na nich swoją energię. Na przykład jeśli Twoim głównym źródłem dochodu jest tworzenie treści, priorytetem powinno być strategiczne planowanie i realizacja, delegując mniej istotne obowiązki. Pisanie celów w jasny i konkretny sposób tworzy silne połączenie między Twoim świadomym i podświadomym umysłem. Zanotuj deklaracje takie jak: otrzymuję 50 tysięcy złotych miesięcznie w sposób stały i obfity.
Codziennie czytaj te afirmacje, wizualizując wyniki w najdrobniejszych szczegółach. Ta praktyka wzmacnia wewnętrzne dostrojenie, które napędza Twoją drogę do realizacji celów. Aby osiągnąć solidne rezultaty, konieczne jest zrównoważenie zarządzania czasem, relacjami interpersonalnymi i nastawieniem. Nie wystarczy myśleć o pieniądzach. Trzeba stworzyć środowisko, w którym będą one płynąć naturalnie, odzwierciedlając Twoją osobistą i zawodową wartość. Twoja podświadomość odgrywa kluczową rolę w tym procesie. Około 95% decyzji, które podejmujemy, jest wpływane przez głęboko zakorzenione schematy, często nabyte w dzieciństwie. Badania Uniwersytetu Yale pokazują, jak te przekonania mogą ograniczać lub wspierać Twój potencjał. Transformacja tych wzorców to najważniejszy krok w budowaniu mentalności dobrobytu. Wszystko, czego potrzebujesz, aby osiągnąć swoje cele, już w tobie jest. Przeprogramowując swój umysł, stajesz się architektem swojej finansowej rzeczywistości. Zacznij stosować te praktyki już teraz i obserwuj, jak bogactwo manifestuje się w Twoim życiu w sposób ciągły i wykładniczy. Paradigmaty, które nosimy, głęboko kształtują sposób, w jaki postrzegamy pieniądze, sukces i zasługiwanie na nie. Te przekonania mogą przekształcać się w niewidzialne bariery, które sabotują nasze próby postępu. Pojawiają się one w myślach takich jak pieniądze trudno zarobić lub bogaci ludzie są egoistyczni. Te blokady często prowadzą do cyklów autodestrukcji, gdzie nawet mimo postępów coś nas wciąż cofa, karmiąc fałszywą ideę, że nie zasługujemy na więcej. Uwolnienie się od tych emocjonalnych ograniczeń wymaga świadomego wysiłku, aby je zidentyfikować, a następnie przekształcić. Praktyka współczucia wobec siebie jest w tym procesie potężnym narzędziem. Według dr Kristin Neff osoby, które rozwijają akceptację wobec siebie, budują większą odporność i z większą pewnością stawiają czoła przeciwnościom. Zacznij od refleksji nad tym, co powstrzymuje cię przed dalszym rozwojem. Zanotuj wszystko bez cenzury i pozwól sobie dostrzec te ograniczenia jako historie, które możesz przekształcić. Przeprogramowanie umysłu jest możliwe dzięki niezwykłej plastyczności mózgu. Badania neurobiologiczne pokazują, że powtarzając nowe wzorce i wizualizując cele, można zmieniać ograniczające przekonania. Wykorzystaj metodę rozpoznania, zmiany i zastąpienia. Zidentyfikuj swoje negatywne przekonania o pieniądzach, zastanów się nad ich pochodzeniem i zakwestionuj ich prawdziwość. Zmień stwierdzenia takie jak „nigdy nie będę finansowo stabilny” na pozytywne deklaracje w stylu „jestem w stanie stworzyć stabilność finansową w moim życiu”.
Ponadto otaczaj się wzbogacającymi treściami, które nasycają twój umysł ideami obfitości. Czytaj o finansach i praktykach, które promują pozytywne nastawienie. Obserwuj swoje myśli i za każdym razem, gdy pojawi się negatywna, zastąp ją taką, która odzwierciedla zaufanie i optymizm. Unikaj wpływów, które wzmacniają ideę niedostatku i zaufaj swojej intuicji, tworząc unikalną i potężną drogę. Przejście od mentalności niedostatku do obfitości wymaga praktyki. Zacznij od doceniania wszystkiego, co już posiadasz, nawet jeśli wydaje się niewielkie. Wdzięczność buduje solidną podstawę dla dobrobytu. Regularnie coś daruj, nawet drobiazgi, ponieważ ten akt wzmacnia przekonanie, że zawsze masz wystarczająco, aby się podzielić. Świat odzwierciedla to, co emanujesz, a te drobne gesty pomagają zharmonizować twoją energię. Przejęcie kontroli nad swoimi myślami i emocjami to punkt wyjścia do transformacji. Każde słowo, które wypowiadasz, każda podjęta czynność kształtuje twoją rzeczywistość. Bob Proctor mawiał, że sukcesu się nie goni, lecz przyciąga poprzez to, kim się stajesz. Spójrz w głąb siebie i rozpoznaj swoją wartość. Wątpliwości, które ograniczały cię w przeszłości, nie muszą już definiować twojej przyszłości. Jesteś większy niż jakiekolwiek ograniczające przekonanie. Potwierdź sobie. Akceptuję dobrobyt w moim życiu. Zasługuję na bogactwo i obfitość. Te słowa mają moc, a każde ich powtórzenie wzmacnia twoją zdolność do tworzenia niezwykłego życia. Poczuj wolność marzenia o wielkich rzeczach i wiarę, że każdy krok przybliża cię do nieograniczonego potencjału. Pamiętaj, że twoja podróż nie polega tylko na gromadzeniu materialnego bogactwa. To proces stawania się kimś, kto inspiruje, osiąga i dzieli się. Niech twoje dążenie do dobrobytu będzie naznaczone radością, pewnością i celem. Niech każdy mały wysiłek, każdy gest i każda zmiana w mentalności prowadzą cię do pełnego i satysfakcjonującego życia. Urodziłeś się, by błyszczeć i jesteś gotowy, by zająć swoje miejsce na świecie.